Po świętach dopadł mnie wirus, więc miałem trochę czasu, żeby wyspać się, odpocząć, pomyśleć o życiu. Pomyślałem także o tym, czego bardzo nie lubię, mianowicie o noworocznych postanowieniach. Nie lubię ich, nie toleruję, nie akceptuję, ponieważ jestem przekonany, że się nie spełniają. Tak po prostu na pokaz sobie je spisujemy i robimy, żeby się lepiej czuć. Do tego stopnia ich nie lubię, że zadałem sobie pytanie, jakie muszą być takie postanowienia, żeby się w ogóle spełniły. No i znalazłem kilka takich cech. Po pierwsze, żeby się postanowienie spełniło, musi być jasne, proste i zrozumiałe. Trzeba sobie zadać pytanie, co konkretnie chcę osiągnąć, do czego chcę dojść. Po drugie, takie postanowienie musi być mierzalne. To znaczy nie ma sensu sobie obiecywać, że będę oszczędny. Chodzi o to, żeby sobie obiecać, oszczędzę pięćdziesiąt złotych miesięcznie i to będzie konkret. Poza tym taki cel musi być ambitny, mnie osobiście interesujący, ważny dla mnie. Dlatego z listy postanowień warto skreślić te cele, które są nudne, które zapisałem tam po to, w tym celu, że inni po prostu takie cele też zapisują. Taki cel powinien też być konkretnie umiejscowiony w czasie. To znaczy muszę wiedzieć, kiedy go osiągnę, ponieważ kiedy tej granicy czasowej nie będzie, on się stanie po prostu marzeniem. Warto takie cele sobie zapisać, umieścić w kalendarzu, w samochodzie, przykleić na lodówce. No i jeszcze coś. Coś, co mi osobiście najbardziej się spodobało, mianowicie wielu ludzi potrzebuje pomocy innych, żeby takie cele osiągnąć. Stąd moja prośba, proszę Państwa, pomagajmy sobie nawzajem osiągać noworoczne cele, spełniać marzenia, spełniać życzenia świąteczne i noworoczne. Może to, właśnie to będzie najciekawsze.